Cudownie być wśród laureatów wyróżnień i nagród ekoliderów.
Bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy, że w ogóle wystartowali w tym konkursie. Wszystkim laureatom serdecznie gratulujemy zwycięstwa. Konkurs na Ekoliderów dwudziestolecia Funduszu cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. W szczególności było nam bardzo miło, że zawsze można liczyć na malutkich i szkoły, przedszkola naprawdę złożyły bardzo dużo fajnych, ciekawych projektów.
Dwie kategorie, które są dla mnie szczególnie bliskie. Pierwsza to są przedszkola. Bo edukacja ekologiczna ciągle jest dla nas wyzwaniem, jak skutecznie zmieniać zachowanie. I media. Media są tym miejscem, które może pokazać bardzo dobre przykłady. Dzisiaj mamy fantastycznych ekoliderów, powinniśmy być dumni i mam nadzieję, że media dostrzegają te postępy, promują, bo to też wpływa stymulująco na tych, którzy jeszcze może nie zawsze środowisko mają w tej pozycji, gdzie powinien być, czyli najwyższej.
W przypadku ochrony środowiska to właśnie ci ludzie najbliżej nas, nasi sąsiedzi, nasi nauczyciele, nasi rodzice, czy czasem nasze dzieci, pokazują nas, w jak, nam, w jaki sposób dbać o środowisko i ten przykład chyba najlepiej do nas przemawia.
To jest dla tych laureatów jakby docenienie ich dotychczasowej pracy, ale pracy na rzecz środowiska nigdy dość, więc nie można usiąść na laurach, jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Krakowie ma ofertę właściwie dla każdego z beneficjentów, począwszy od małych gmin, chociażby na terenach wiejskich, poprzez duże aglomeracje takie jak Kraków czy Tarnów. Ale nie tylko dla samorządów jest ta oferta, również przedsiębiorcy mogą skorzystać ze środków Wojewódzkiego Funduszu, także organizacje ekologiczne i szereg, szereg różnych podmiotów.
Fundusz dysponuje środkami, które chcemy zainwestować. Natomiast sukces musi być po stronie beneficjentów, z naszym takim małym, skromnym udziałem.
Bardzo duża rola Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie to, że potrafią rozmawiać ze swoimi beneficjentami. To są ci, którzy mają dobre pomysły i chcą realizować inwestycje w ochronę środowiska czy gospodarkę wodną. W związku z tym jestem spokojna, że kolejne sukcesy w Małopolsce w obszarze zrównoważonego, trwałego rozwoju będą miały miejsce.
Trudno wypowiadać się jakoś bardziej konkretnie, gdyż nie byłam w, w kapitule
Nagrodzone, choć nagrody dla wszystkich były na, na
Otrzymały nagrody, ale również małe miejscowości i, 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 i małe instytucje, czyli rzeczywiście tak, tak to działa, tak?
przyznającej te nagrody, jedynie miałam zaszczyt je wręczać. Natomiast wydaje mi się, że faktycznie zainteresowanie tym konkursem jest dosyć duże.
Oprócz Tak, bo staraliśmy się w tym roku wyróżnić jak najwięcej, a jak najwięcej dać laureatom szans na to, żeby
To też świadczy o tym, że podróże województwie jest cenny.